GROMDA TV, a razem z nami prezes Gromdy, Mariusz Grabowski. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dobry wieczór.
To była świetna Gromda, dostarczyła no, to, co kibice lubią najbardziej, zwroty akcji, piękne nokauty, turniej, który wyłonił naprawdę mocnego zawodnika. Co podobało się prezesowi najbardziej?
Powiem tak, była ładna, dobra, piękna i szybka i przede wszystkim były te emocje, których czasami brakuje, ale w tych walkach i ekstra fightach, które były naprawdę, naprawdę zwrot akcji był wielki i tutaj się bardzo, bardzo cieszę i no, widzimy jak to jest. Życie jest brutalne i nie wybacza błędów, bo jak widzieliście w walce Słomka z Jokerem, no ja już w czwartej rundzie widziałem, że powoli błąd, no jakby nie ten błąd, pewnie mogłoby się to potoczyć różnie, ale tutaj gratulacje przede wszystkim dla Jakuba Słomki, który tak naprawdę też przed walką był pewny siebie i myślę, że tutaj to zero w rekordzie stracił Joker, ale pewnie najważniejsze w Gromdzie, ja cały czas powtarzam, że najważniejsze w Gromdzie jest to, że kto zostawia serce i wolę walki. No tutaj w tym momencie wygrał Kuba i tutaj on jest rywalem w walce o pas z Mateuszem Kubiszynem, a myślę, że Kuba Szmajda wyciągnie wnioski, podniesie głowę do góry i będzie walczył dalej, bo to była świetna walka, bo to jest Gromda. Tutaj nie ma miękkiej gry i w tej walce na pewno nie było.
Nie było miękkiej gry przez całą tą Gromdę. Najbardziej podobało mi się chyba Balboa, bo wydawało się, że on tą walkę przegra. A on do końca wierzył, do końca szukał swojej szansy i tą szansę znalazł. Wspaniała walka.
Wiesz, tak jak mówię, no zwroty akcji na Gromdzie były tutaj bardzo duże i tutaj w każdej walce mogło być różny wynik i tutaj widzieliśmy no Balboa i Gorilla. Gorilla to taki prawdziwy, prawdziwy pitbull, to ja mówię, śmiałem się, on chodzi jak te jego psy i też świetny pojedynek dla kibiców. No, ja powtarzam, że dla mnie na Gromdzie w takich walkach, którzy zostawiają serce, nie ma przegranych.
To na koniec podsumujmy ten rok dla Gromdy. To był dobry rok dla Gromdy i jaki będzie następny?
Powiem szczerze, że rok zadowalający, ja to powiem szczerze, że tak. Najważniejsze, z reguły w większości wyszli wszyscy w zdrowiu, to jest dobre. Myślę, że cała federacja, cała organizacja, wszyscy ludzie pracujący, od dwóch Pawłów, Marcela, dziewczyny, Kamile i innych, ciebie, no ja tutaj nie chcę wymieniać, bo wiadomo, że tych pracowników, współpracowników mamy bardzo dużo. Bardzo dziękuję za ten rok. Mam nadzieję, że wkrótce wracamy i chciałbym podziękować wszystkim kibicom, że tak nas wspierają i wspierali nas w 2024 roku. Myślę, że 2025 będzie jeszcze lepszy. Wszystkiego najlepszego życzę na te święta, na nadchodzący rok, nowy rok. No i widzimy się już w nowym roku. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo za dziś i proszę o jeszcze. Dziękuję.
GROMDA 19. Porachunki. Na żywo w pay-per-view na gromda.tv.